Pytanie takie, czy on gryzie? <laughs> Czy ty gryziesz, czy ty tylko... On gryzie i strzela! Siema widzowie, z tej strony ZOQ, to jest kolejny odcinek Plants vs Zombies oczywiście i dzisiaj będziemy się zajmować minigierkami, bo sobie postanowiłem, że zrobimy sobie malutką przerwę tutaj od przygody, żeby to nam zbyt szybko nie minęło. Dzisiaj się zajmiemy minigierkami, ale wiadomo, na początku odcinka trzeba zajrzeć do leksykonu i zapoznać się z jedną z roślin, oczywiście kolejną. Proszę bardzo, a w kolejce następna stoi mina ziemniaczana, jak widzicie, więc świetnie. Zobaczymy sobie tu jej mały opis. Niektórzy mówią, że mina ziemniaczana jest leniwa, a że zostawia wszystko na ostatnią chwilę. Ona jednak nie wdaje się w dyskusję, jest zbyt zajęta obmyślaniem swojej strategii inwestycyjnej, więc to jest to, co ja zawsze powtarzam, że to jest genialna inwestycja na początek rozgrywki, no i w sumie wszystko się zgadza, nie? <laughs> Dobra, więc króciutki opis, poznaliśmy minę, a my idziemy do minigierek, mamy ich tutaj aż 3 z tego co widzę. Mamy kręgle, mamy botaniczne zombiaki i jednoręki zombita, okej. Weźmy może botaniczne zombiaki, bo to brzmi genialnie. Tak jak mamy 4, mamy 20 pucharów do zdobycia. Dobra, w sumie szczerze przyznam wam się, że ja nigdy minigierek chyba nie skończyłem jakby wszystkich. Zatem zacznijmy sobie odcinek. Botaniczne zombiaki, okej. To są zombie, które posiadają rośliny na głowach, jak widzicie, więc będą one do nas strzelać prawdopodobnie, więc to może być naprawdę ciężki odcinek i ciężki orzech do zgryzienia <laughs> i to w rzeczy samej. Dobra, mamy podstawowy ogród. Będziemy się bić z groszkami i orzechami zombiakowymi, więc co by tutaj wziąć? Oczywiście, wiadomo, bierzemy sobie słonecznik. Jestem naprawdę ciekawy, <laughs> czy te zombie są jakby tak samo silne jak moje rośliny, czy nie, bo to jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że trzeba będzie się tutaj uzbroić w zwykłego orzechościana, żeby jak najszybciej się bronić przed tymi groszkami, które będą w nas strzelać i będą okładać nasze rośliny. Widzowie, to będzie wojna roślin, to będzie porypane, ale musimy sobie z tym poradzić. Zatem bierzemy oczywiście wiśnię do tego. Dobra, co by tu jeszcze wziąć ciekawego? Może weźmy sobie po prostu płonący pień, żeby go bardziej użyć niż w ostatnim odcinku, że może nam się uda. Też nie mam pojęcia, jak ta minigierka będzie długo trwała, ale mam nadzieję, że uda nam się postawić kilka tych pieńków, żeby sobie tutaj postrzelać. A do tego, co byśmy mogli tutaj wziąć, kurde pieczone, oczywiście ziemniaczek tutaj nie ma sensu, bo będą oni strzelać, nie? Więc ten ziemniaczek nie zdąży po prostu ich wysadzić, nie? Tak mi się wydaje. Więc wydaje mi się, że po prostu weźmiemy sobie kolczak do tego, żeby postawić go przed orzechem. Wiśnie już mamy. Dobra, do tego weźmiemy po prostu sobie repeatera i chyba będzie cacy. Co moglibyśmy tu jeszcze dobrać? Weźmy sobie oczywiście gigaczada. Czemu by nie?
No i chyba tyle z tego wszystkiego, tak mi się wydaje. Ale muszę coś jeszcze dobrać, kurde. Dobra, to weźmy tego ziemniaka. Nie będę go używał, no bo mi te zombie po prostu go zestrzelą, nie? To bez sensu będzie, ale dobra, zobaczmy. Mamy czysty ogród, tak jak to było w pierwszych oczywiście levelkach naszej giereczki. Więc powiem wam szczerze, że fajnie jest tutaj wrócić jakby na podstawowy ogród, zielony, cały, ładny, który ma tutaj jakieś małe kwiatuszki, gdzieniegdzie porozstawiane. I to jest naprawdę fajny powrót. O nie! O nie! On już strzela do mnie? Pytanie takie, czy on strzeli? Nie, on nie strzela w ziemniaka, dobra. O nie, on mi zje tutaj <laughs> mojego słoneczniczka kochanego, ale patrzcie, on musi długo strzelać. Co ten słonecznik jest taki wytrzymały? Ej, dobre to jest. Ale teraz pytanie, czy jeżeli bym tego ziemniaka postawił, powiedzmy, dużo wcześniej, czy ten zombie z groszkiem na głowie by zginął? A czy on by go zjadł? Bo nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Dobra, stawiam tutaj orzecha, bo nie chcę, żeby on mi zniszczył kolejny słonecznik. Pytanie takie, czy on gryzie? <laughs> Czy ty gryziesz, czy ty tylko... On gryzie i strzela! O cholera, dobra, to totalnie nie pamiętałem tego. Zróbmy to w ten sposób w takim razie. Dobra, widzowie, tutaj chyba troszeczkę inne prawa są w tej minigierce. Tutaj musimy szybko stawiać orzechy, a za nimi kolczaki, bo naprawdę to jest niebezpieczna sytuacja. Postawmy tu kolczaka już. Kurde, jak pieczone, on mi zaraz zje kolejnego słonecznika. Nie mogę, widzowie, w spokoju sobie zrobić słoneczników, bo mi okładają je. Nie, no najgorzej, zgnieć go, gigaczadzie, bo nie mogę na to patrzeć, nie pozwolę na to. Dobra, szybciutko jeszcze jeden słonecznik. O nie, dwa naraz! Tutaj orzeszek. Cholera, poszedł na środkowej linii, gdzie nic nie postawiłem jeszcze. Postawmy tu orzecha, żeby sobie on z nim poradził. Szczerze myślałem, że te groszko zombie będą mogły strzelić tego ziemniaczka, tą minę ziemniaczkową, ale jednak nie, więc mi się to podoba. O nie, idą kolejne dwa! Ja nie mam tu nic totalnie, żeby się bronić. Nie, to tak nie będzie. Gincie tu. Ten zostanie wysadzony, dobra. I pierwsza flaga za chwilę będzie. O ja pierdzielę. To jest naprawdę ciężka minigierka. Ja nie pamiętałem tego, że to będzie aż tak ciężkie, ale dobra. Musimy tu troszeczkę się inaczej tutaj zachowywać. Musimy mianowicie właśnie szybko stawiać ochronę, żeby jak najszybciej zatrzymać te zombie groszki. Kurde, nie mogę, ale to jest stresujące. Dobra, postawmy tutaj szybko repeatera. Mamy już pierwszego repeatera, który będzie oddawał w końcu obrażeniami. Walczę groszkiem z groszkiem, <laughs> jak to się mówi. Zwalczę ogień ogniem, to tutaj się zwalczę groszek groszkiem, nie? Jak tak mogę zauważyć. Musimy go zgnieść, bo troszeczkę mnie to irytuje. Dobra, teraz tak, kolczaka by się tutaj dało, okej, w ten sposób. I szybko orzeszka, żeby mój repeater oczywiście nie zginął, bo to jest naprawdę już troszeczkę nieprzyjemna sytuacja, co oni tutaj robią. Dobra, powiedzmy, że chyba jest git, zaraz będzie pierwsza fala, a ja mam jednego repeatera na ekranie. Nie, no to jest żart jakiś, widzowie.
Ja się totalnie nie przygotowałem na tego typu sprawy, nie? Nie dość, że te chamy strzelają do mnie moją własną bronią, to jeszcze zżerają mi te moje orzeszki biedne. No tak być nie będzie. Dobra, dawaj szybko mi tu orzecha, bo będzie przypał mały zaraz. Pyk, o dobra, i jest cacy. Teraz już możemy mniej więcej się zająć tym, żeby stawiać... O nie, idzie orzech! Zombie orzech, ale jajca! <laughs> Jak to wygląda cudownie! Nie mogę, dobra. Ustawmy jedną linię repeaterów i szybciutko będziemy stawiać pieńki. Bo ja chcę... Ty, ale to jest chore! Orzeszek zombie, orzeszek zżera orzeszka! I zobaczcie, jeszcze jest taki uśmiechnięty, kiedy to robi. Nie no, to jest creepy jak nie wiem, zobaczcie. Orzech zeżarł orzecha. Ej, nie no, co tu się dzieje? Dobra, stawiam kolejny orzech. O nie, idzie kolejny! Orzech broni piszootera, tylko że po drugiej stronie barykady. Nie, tak nie może być! Skła, szybko! Zniszcz go! Dobra. Musiałem tu postawić ten pieniek, żeby go jak najszybciej zniszczyć, bo się zaczęło robić naprawdę niebezpiecznie. Dajmy tu orzeszek, bo coś mi się wydaje, że ten orzeszek, znaczy ziemniaczek, bo ten orzeszek chyba nie wytrzyma zbyt długo. Ajajajajajaj, naprawdę tutaj jest totalnie inny gameplay, jak widzicie. No jest to szalone, musicie przyznać, no. Jak ten biedny repeater ma sobie poradzić z orzechem? Przecież on jest zbyt tanki. Nie wiem, co ja mam zrobić. O nie, ostrzeliwuje mi tutaj. Nie wolno ostrzeliwać. Mam nadzieję, że ten pieniek sobie wytrzyma tutaj. I też dobre pytanie jest to, czy oni się regenerują, jakby te moje rośliny się regenerują, czy nie? Bo jakby on już, widzicie, jakby nikt w niego nie strzela, ale czy dalej jest tak, że on ma full HP teraz, czy on już jest na hita jakiegoś, powiedzmy, jednego, czy coś? Nie mam pojęcia, nie pamiętam takich rzeczy i też się nie zastanawiałem nad tym nigdy. Ale dobra, trzeba tu orzecha postawić, świetnie. I teraz tak, dostawiamy po prostu nasze torchwoody wszędzie, gdzie tylko się da i myślę, że teraz już będzie totalny ogień. <laughs> Dosłownie będzie totalny ogień na ekranie. Dobra, i trzeba będzie dostawiać coraz więcej tych orzechów, bo jedna linia orzechów to jest chyba mało. Dobra, zobaczcie, nasz plan zaczyna, widzowie, tutaj działać, bo mamy już wszędzie torchwoody. Teraz wystarczy jeszcze dołożyć te troszeczkę tutaj peashooterów, jedną linię i będziemy niszczyć po prostu zastępy przeciwników, którzy wychodzą na nasz trawnik, nieproszeni oczywiście na grilla. I my z nich zrobimy tego grilla, o, tak powiem. Dobra, gdzie tutaj trzeba będzie orzecha podmienić? Wydaje mi się, że na górze albo na środku trzeba będzie podmienić za chwilę orzeszek, bo są naprawdę pogryzione. Ale zobaczcie, jak już są właśnie te torchwoody, jak oni totalnie znikają, nie? Pod napływem tych wszystkich ciosów, bo to jest podwojenie obrażeń, nie? Więc teoretycznie można powiedzieć, że taki repeater strzela 4 razy, bo jeżeli Torchwood zwiększa mu obrażenia, no to powiedzmy, że tak jakby strzelał, no, dwa razy więcej po prostu, nie? Dobra, dajmy tutaj kolejny repeaterek. Dobra, ostatnia fala. Zobaczmy, jak sobie poradzimy tutaj z tym.
Patrzcie, ile tych orzechów idzie. <laughs> Jak to wygląda komicznie. To jest porąbana gierka, nie wiem. Osoba, która wymyśliła tę minigierkę do tego właśnie Plantsów 1 jest po prostu geniuszem, nie? Bo to jest genialny pomysł po prostu, bo to zmienia nam totalnie cały gameplay, nie? Musimy jakby inaczej zagrać. To nie jest już tak, że sobie stawiamy po prostu słoneczniki i dostawiamy jakiegoś tam ziemniaka, żeby tam powiedzmy te pierwsze zombie tam zniszczyć gdzieś. Tutaj trzeba od razu zacząć od obrony po prawej stronie, nie? I trzeba właśnie stawiać te orzechy, jakoś się tutaj obronić. I jak widać, wyszło nam to śpiewająco, bo mamy pierwszy puchar z minigierek. I przy okazji jeszcze tutaj wleciał do nas diamencik, więc mamy pieniążki elegancko. Zagrałbym sobie jeszcze... A zagrajmy te kręgle. Kręgle znamy, bo była już minigierka właśnie z kręglami, więc zagrajmy sobie ją teraz, żeby mieć już ją z głowy, nie? Wydaje mi się, że jeszcze z kręglami będziemy mieli do czynienia później, ale obecnie... No musimy zagrać ten pierwszy poziom, powiedzmy. I teraz tak samo jak mówiłem wam kiedyś, jak właśnie nagrywałem odcinek, kiedy ta minigierka nam się przytrawiła, musimy po prostu poczekać cierpliwie, aż te zombiaczki sobie wyjdą za tego ekranu i wtedy będziemy mogli ich zbijać. Bo chodzi tutaj o to, żeby orzech jeden trafił jak najwięcej właśnie zombiaków, bo jak widzicie, ilekroć on uderzy, to dostaniemy więcej monet, które wypadają z nich, więc jak trafi dwa razy, dostaniemy monetę, jak trafi trzy razy, dostaniemy dwie monety i tak dalej, i tak dalej, więc o to tutaj chodzi, żeby w tej minigierce zmaksymalizować jakby przychód golda, który będzie wypadał ze zombiaków, kiedy będziemy ładnie trafiać kilka zombie jednym orzechem, nie? Więc tak to mniej więcej tutaj wygląda. Tego sobie możemy już sobie zbić, bo został on ostatni. Dobra. O, idzie wiadrogłowy. Wiadrogłowego jeszcze w minigierce z kręglami nie widzieliśmy. Ale dobra, możemy sobie zaczekać sekundę, zobaczymy, czy coś jeszcze tu wyjdzie, bo póki co te zombie są strasznie nieśmiałe, jak mogę <laughs> tutaj zobaczyć. Nie wiem, czemu one są takie nieśmiałe, bardzo mało ich wychodzi, ale dobra, musimy ten proces chyba przyspieszyć troszeczkę tutaj. Dobra, wychodzą kolejne, to już mi się podoba bardziej. Zaczekamy sobie, aż on sobie dojdzie do tej czerwonej linii bez problemu. I zobaczymy, czy uda nam się uderzyć kilka razy zombiaki tym jednym orzeszkiem. Mam nadzieję. Uderzę jeszcze tego. Świetnie. I jak widzicie, moneta na koncie. O to chodzi w tym, widzowie, wszystko. O to właśnie chodzi. Proszę bardzo. Oho, idą teczkarze. To już troszeczkę jest mniej fajna rzecz. Tutaj kolejne dwie monety. Świetnie. To mi się mega podoba. Dobra, uderzmy tutaj. On powinien uderzyć jeszcze tutaj. I jest moneta. Świetnie. O to tutaj chodzi. Dobra, tu zostały trzy zombiaczki, to uderzmy sobie jeszcze. O, dobra, wychodzą kolejni. Świetnie. Dobra, uderzamy. Będzie moneta? Jest moneta. Maksymalizujemy tutaj, widzowie, pozyskanie monet, bo wiadomo, monety są ważne, żeby kupować fajne upgrade'y. Za chwilę będziemy mieli 5000 coinów i wtedy będziemy mogli sobie kupić podwójne słoneczniki, które są giga OP. Zobaczycie zresztą sami, nie? Dobra, kolejna moneta na konto, świetnie.
I wychodzi gazeciarz, proszę bardzo. Póki co najcięższym przeciwnikiem chyba jest wiadrogłowy. Dobra, tego musimy już obić tutaj. I świetnie, kolejna tutaj moneta, zobaczcie, jak się ładnie zarabia. Więc jak widzicie, ta minigierka tutaj wymaga od nas cierpliwości, nie? Musimy sobie na spokojnie, jak widzicie, tutaj rozgrywać. Nie musimy od razu ładować w te zombie, jak są po prostu przy krawędzi ekranu. Możemy sobie na spokojnie zaczekać, aż oni sobie do tej czerwonej linii dojdą. Nie ma problemu, bo tutaj jeszcze mamy trzy miejsca, gdzie możemy postawić orzecha, nie? Patrzcie, on sobie dopiero tutaj doszedł, ja mogę na luzie sobie użyć orzeszek, proszę bardzo. I te orzeszki uderzą w jakieś inne tam zombie, które zdążyły wyjść, bo ja zaczekałem na to oczywiście, nie? No i świetnie, i zarabiamy. O to chodzi tutaj, widzowie, maksymalizujemy, jak już mówiłem, zysk z tej minigierki, bo w sumie czemu by tego nie robić, skoro mamy taką możliwość, nie? Dobra, tych musimy wysadzić, bo nie mam już żadnych innych orzechów. Ja bym chciał dostać zwykłego orzecha. Kurde, czemu same wybuchowe? Nie podoba mi się to. Musimy wysadzić w ten sposób, dobra. Puszczamy tutaj orzeszek i moneta, świetnie. Oj, myślę, że może nawet uda się w tym odcinku zdobyć już te 5000, żeby kupić sobie właśnie te podwójne słoneczniki. Dobra, idą ziomeczki. Też fajnie by było, gdyby ten orzeszek poleciał w dół. O, idealnie, patrzcie! Aż czterech tutaj tych tyczkarzy zmusiłem do tego, żeby użyli swojej tyczki, nie? Więc to też było bardzo dobre posunięcie, żeby to teraz zrobić. Proszę bardzo, jak lecą te monety, cudownie, nie mogę po prostu. Dobra, użyjmy sobie w ten sposób. Oj, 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 szkoda, że on mnie nie trafił, ale jeszcze się przysłużył, żeby zużyć jednego tyczkarza, więc jest dobrze. Dobra, coś tu na pewno trafimy kilka razy. To się pewnie jakoś nazywa, nie? Że jak się tak w kręglach zbija tam strike to chyba jest, jak się zbije wszystkie kręgle naraz, to chyba jest strike, nie? Ja tam pamiętam, grałem trochę w kręgle kiedyś i naprawdę uwielbiam kręgle, nie? Kręgle są świetne. Takie wiecie, in real life, nie? Że po prostu naprawdę, nie? Uwielbiam grać w kręgle, mega fajna giereczka, nie? Tak sobie z ziomeczkami, wiadomo, gdzieś tam kiedyś tam pójść po prostu i zagrać sobie w ekipce takie kręgle, wiecie, w prawdziwym życiu, nie? Polecam każdemu, jeżeli nigdy nie graliście w kręgle, wybierzcie się na kręgle, bo to jest naprawdę fajna przygoda i warto sobie chociaż raz w takie kręgle zagrać, wiecie, w realnym życiu, nie? Dobra, dawaj monetę. Tu się robi małe, troszeczkę niebezpiecznie, bo jest tutaj zombie z wiadrem, a ja orzechów nie mam. <laughs> O, ich idzie coraz więcej, a ja tutaj nic nie mam. Proszę, proszę mi tu oddać orzeszków więcej. Dobra, ojej, dobrze, dawaj pieniądze, dawaj mnie pieniądze, bo trzeba zarabiać elegancko. Oj, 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 idzie gazeciarz. Nie, niedobrze. Dawaj, dawaj, dawaj tego gazeciarza. O, elegancko. Uhu! Aż 3 trafienia, więcej monet, świetnie. Gazeciarz jest tutaj bardzo blisko. Niebezpiecznie, niebezpiecznie. Dawaj mi szybko. Dawaj orzecha. Dobra, jest orzech, świetnie. Opanowana sytuacja, więcej monet. Elegancko. No, <laughs> aha, ja mówiłem, że może zdobędziemy 5000 dolarów, a tutaj na pewno zdobędziemy, jak będę tak ładnie trafiał. Dobra, tu się robi niebezpiecznie. Trzeba ziomeczków tutaj chyba troszeczkę odepchnąć. Dobra, idzie tyczkarz też. Jeden już jest obezwładniony, że tak powiem, świetnie.
Nie podoba mi się ten gazeciarz, który tutaj jest, bo jest zbyt blisko, a on jest mega szybki. Dobra, musimy go pozbawić gazety jak najszybciej. Dobra, orzecha! O, dobra. Idą tam na górze dwóch. O nie, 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 ja nie chciałem nigdy tracić tego. Nie chciałem tracić żadnej kosiarki w tych levelach, ale nie wiem, czy to będzie dane mi zrobić teraz, ale chyba się uda. Chyba się uda. W miarę szybko te orzechy jeszcze nam wypadają. Dobra, oj, oj, zmarnowałem ognistego orzeszka, że tak powiem, na jeden cel, to średnio. Ale dobra, chyba się uda coś tutaj jeszcze wykombinować, żeby tych kosiarek nie zużywać, ale ten level jest naprawdę ciężki, powiem wam szczerze. Dobra, tutaj musimy ich wysadzić. Nie, no na górze idzie tyczkarz zbyt szybko. A jeszcze nie zużył tyczki, jakim cudem? Dawaj, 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 szybko. Oj, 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 zbyt daleko jest kosiarka zużyta. Aj, najgorzej, nie chciałem, żeby tak wyszło nigdy. Niestety, dobra, trudno się mówi. Wysadźmy tutaj. Oj, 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 oj. Ten wiadrogłowy jest zbyt blisko. Dobra, górna nasza linia jest już przegrana. Jeżeli tam coś teraz przejdzie, to będzie przypał. Na szczęście tam nic nie ma jeszcze. Dobra, tutaj musimy tyczkarza ogarnąć. Kurde, jeszcze jeden tutaj jest. Dobra, szybciutko. Dobra, chyba się uda to przejść już bez strat w kosiarkach, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale tu jeszcze jedna fala jest, kurde, na horyzoncie. Oj, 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 powiem wam, że ten level naprawdę jest ciężki. Jest on ciężki, ale uda nam się przejść, widzowie. Nie ma problemu. Jestem mistrzem w kręgle. Oj, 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 dobra, na szczęście trafił ten ognisty tutaj. Powiem wam, że przydałoby się ich więcej. Stosunkowo mało ich dostaję, a to mnie giga martwi jakby, nie? Dostaję dużo tych podstawowych orzechów, fajnie, one są git, bo mogę dostać monety, ale w takich sytuacjach jak ta na ekranie przydałby mi się wybuchowy orzech. No, daj mi jeden wybuchowy orzech, no nie bądź taka zła na mnie, gro. O cholera. Tutaj by się przydał orzech taki ognisty. No jeden orzech ognisty, come on, gro, no daj mi jednego orzecha. Będę musiał... Dziękuję, no nareszcie. Ale to i tak jest zbyt późno. Dawaj kolejne. <laughs> Robi się naprawdę gorąco, bo na górze idzie ziomek. A ja tutaj nie mam kosiarki, nie? Dobra, dobra, dobra. Oj, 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 oj. Ostatnia fala, a ja tu się jeszcze nie pozbyłem tych ziomków. Najgorzej. Dobra, już mamy 5000 ponad. Myślę, że nawet będziemy mieli 6000 po tej minigierce. Oj, oj, ostatnia fala, a ja tutaj naprawdę nie mam orzechów. Powinienem chyba troszeczkę zmienić tę strategię i zamiast zajmować się pieniędzmi, to zostawić te po prostu ogniste orzechy na później. Ojej, ale patrzcie, ile pieniędzy do tego leci. Masakra. Dobra. O nie, gazeciarz dostał na górze, będzie biegł szybko. Nie, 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 najgorzej, muszę szybko się go pozbyć. Dobra, tutaj kosiarka jest stracona, niestety. O nie, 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 dobra, myślałem, że tutaj też się straci, ale na szczęście żyjemy. Tu wysadzamy towarzystwo, bo tu był zombatar. Oj, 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 giga fala, naprawdę duża fala teraz zombiaczków jest. A ja tutaj nie mam żadnych orzechów, kurde. Dobra, o, ten orzech mi tutaj dużo dał. I musimy teraz towarzystwo na górze zabić, bo nie mam tu kosiarki, a to są trzy zombie, trzy zombie, coraz bliżej, no! Dawaj te orzechy, kurde! Jeszcze dwa orzechy, dawaj, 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 dobra, zdążymy, zdążymy.
O, ale stresujący level. Dobra, Jezu, dziękuję za tego orzecha wybuchowego. Czemu ta gra mnie tak stresuje? Nie chciała mi dać tych orzechów wybuchowych pod koniec gry. Czemu mnie chciała dać? Tak się zestresowałem. Dwie kosiarki straciłem. Widzieliście, jaka ta gra jest wredna? Na początku tyle dostawałem tych orzechów ognistych, a pod koniec normalnie zero. Zero. Niestety tylko 3 złote monety za 3 pozostawione kosiarki na mapie, ale udało nam się to przejść. O Jezus, dobra, to było ciężkie. Lecimy do ostatniej minigierki na ten odcinek. Jednoręki zombita, lecimy. Zobaczymy, o co tu chodzi, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, jak to mniej więcej wyglądało. Też mi sama nazwa nic tutaj nie mówi. Co to jest? Pociągnij za dźwignię. Okej. Nazbieraj 2000 słoneczek. Słoneczko. Losuj ponownie. O co tu chodzi? Ja za słońce losuję, tak? Aha, ja muszę coś tutaj wylosować. Aha, czyli ja muszę wylosować tutaj jakby 3 takie same rośliny chyba, nie? I... O, coś tu wylosowałem. Dobra, mamy słonecznik. Losujemy dalej. Ej, ja w to nigdy nie grałem. Ja przysięgam, ja nigdy w tą minigierkę nie grałem. Wow! 3 groszki? Co jest? Ale świetne to jest. Lecimy dalej. Płacimy słońcem za maszynę losującą. I dostajemy tutaj, wow, ile słońca! Ja chyba muszę zebrać w tym levelu 2000 słońca, tak? To jest mój cel jakby na odcinek chyba. Dobra, kolejny tutaj jest groszek, świetnie. Ale teraz pytanie tak, mam 600 obecnie słońca. Wow, ile orzechów, ale super! Ej, ta minigierka jest mega fajna. Aha, czyli to mi się jakby zużywa. Czyli to nie jest jakby zdobyte dotychczas, tylko ja muszę mieć obecnie 2000 słońca, żeby to przejść. Dobra, ej, to mi się podoba. Mega fajna minigierka, szczerze nigdy w nią nie grałem. Grałem w kręgle, grałem w te właśnie rośliny, które są na zombiakach i nas atakują, ale w takie coś nie grałem nigdy, no przypomniałbym sobie na pewno. Ej, super to jest, mega mi się podoba. Dobra, zobaczymy, co jeszcze możemy tutaj wylosować. Czy jesteśmy w stanie na przykład wylosować, nie wiem, 3 słoneczniki, żeby sobie posadzić na przykład. No widzę, że jednego orzecha mogę dać, okej. Lecimy dalej. Jakby tendencja jest zwyżkowa, mamy coraz więcej słońca, mimo tego, że cały czas sobie tutaj losuję w tej śmiesznej maszynie <laughs> jednorękiego zabójcy, czy tam zombity. <laughs> Dajmy tutaj spowalniacza. Jakby ogródek będzie nierówny w tej minigierce, no ale no musicie mi wybaczyć, no to jest losowe, nie? Więc no nie mogę tutaj jakby jakiejś geometrii zawrzeć, żeby to wyglądało jakoś równo. Dobra, lecimy dalej. Jak widać, cały czas jakby gram na tej maszynie, a coraz więcej mam słoneczek, więc chyba dobrze mi idzie. Jestem dosyć szczęśliwy tutaj. Ale nie ukrywam, że fajnie by było dostać więcej słoneczników, żeby generować więcej tego słońca na sekundę, wiadomo.
Dobra, ale powiedzmy, że ochronę naszych kosiarek i naszego domu mamy jakby zapewnioną w tym momencie. Więc właśnie o coś takiego mi chodziło. Świetnie. 3 słoneczniki. Teraz nasza tendencja, powiedzmy, z zdobywania słońca będzie <gasps> się zwiększać. Ile słońca! Jezus! Jakie to jest świetne! 1300 słoneczek. Dobra, jeszcze z 2 razy takie coś i wygraliśmy levelek. To jest naprawdę szybka minigierka, ale to też zależy właśnie od szczęścia, nie? No bo wiadomo. No nie wiem, co mi tutaj wypadnie z tej maszyny, nie? Póki co 2 razy dostaliśmy taką giga porcję słońca i to mi się bardzo podoba. Ale nie ukrywam, że fajnie by było dostać więcej słoneczników albo jeszcze większą dawkę słońca, wiadomo. Oj, oj, teraz nic nie dostaliśmy, jaki niefart, co jest? Co będzie? Znowu nic? No come on, 2 razy z rzędu? A tutaj idzie fala jakaś potężna. Dobra, jakiś Snowpea tutaj. To mnie nie ratuje, szczerze mówiąc. Wolałbym słońce, nie ukrywam. 1400 słońca na naszym koncie obecnie. A tu idzie jakaś gigafala, kurde. Ja nie wiem, czy ja mam się bać, czy jakieś tutaj są potężne zombie. O, świetnie, trochę słońca. Już mamy 1500. Świetnie, jeszcze 500 słońca i będzie level zakończony. Powiem wam, że to też jest mega fajna, przekminiona minigierka, bo jakby musimy zdobyć określoną ilość słońca na poziomie i równocześnie musimy jeszcze zainwestować w obronę naszego ogrodu, żeby po prostu móc przetrwać, nie? Więc to też jest takie właśnie strategiczne bardzo, takie do przekminki, nie? Żeby tutaj za dużo nie wydać, żeby inwestować, ale i żeby też pieniądze otrzymywać, nie? Więc wszystko naraz tutaj jest. Mega mi się to fajnie podoba. Wow! Dostaliśmy i diament! Co by było, gdybyśmy trafili 3 diamenty? Może by były, kurde, nie wiem, z 10 diamentów by wypadło. To też jest warto do sprawdzenia. No ale wiadomo, ja tu mogę bazować tylko na swoim własnym szczęściu. No i co ja mogę, nie? No albo się trafi, albo się nie trafi. No mamy <laughs> 50% szans, jak to się mówi. Albo się trafi, albo się nie trafi. <laughs> Dobra, 1700 słoneczek, coraz bliżej celu. Bardzo mi się to podoba. Co tu będzie, co tu będzie? Nic? No come on, dawaj, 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 jesteśmy tak blisko już. Tak bliziutko celu, no come on. Czy 3 razy z rzędu nic nie trafię? Ej, no 3 razy z rzędu? Czyżby moje szczęście się zmarnowało, widzowie? Czyżby szczęście na odcinek już się skończyło? Zostawcie łapkę w górę, bo chyba to przez to, że za mało łapek w górę zostawiacie na szczęście. O, ktoś zostawił łapkę w górę. Właśnie ty, widzu, jesteś wspaniały, bo zostawiłeś łapkę w górę w tym momencie i dostaliśmy szczęścia więcej. O, proszę bardzo, no, chyba łapki wlatują na filmie, bo zbyt dużo tego szczęścia coś tutaj jest. No proszę bardzo, kolejny raz. 4 razy z rzędu pociągnęliśmy za magiczną wajchę i dostaliśmy coś tutaj w nagrodę, więc bardzo mi się to podoba. Jesteśmy tak blisko celu, 1900 słoneczek, 100 słońca, widzowie, i jesteśmy zwycięzcami tego odcinka. Okej, kolejny Snowpea tutaj, ale to nie jest słońce, a nam chodzi o słońce, wiadomo. Dobra, co to jeszcze się trafi? No nic? Ale chyba zaraz sobie skończymy levelek, bo proszę bardzo. Jeszcze jeden promyczek proszę mi dać. Jeden promyczek.
I spadamy z tego levelka. Proszę bardzo. Jest! Udało się! <laughs> Ale nie, naprawdę, ta minigierka mi się tak podoba. Chyba jedną z moich ulubionych jest, a ja w nią nigdy nie grałem. Albo w nią grałem, ale to wiecie, było 5 lat temu i nie pamiętam tego, ale no totalnie możecie zauważyć, że zachowuję się, jakbym grał w to pierwszy raz, nie? I tak też się czuję, nie? Patrzcie, ile pieniędzy! 10 koła zaraz będzie, będziemy mogli sobie kupić Twinsy! Świetnie, dobra, następne minigierki będą się odblokowywać, jak będziemy przechodzić przy tryb przygody, ale pierwsze 3 minigierki są już za nami, więc świetnie, bardzo się dobrze bawiłem, fajnie mi się to nagrywało, fajnie mi się w to grało. Mam nadzieję, że wam się też miło to oglądało, a my sobie wejdziemy do sklepu, kupimy sobie oczywiście naszego Twin Sunflowera i w następnym odcinku sobie go przetestujemy i zobaczymy, czy zrobi wrażenie, ale tymczasem ja się z wami żegnam, życzę miłego dnia, albo miłej nocy, albo miłego wieczoru, a wy możecie stawić dla mnie łapkę w górę, jeżeli wam się miło oglądało ten film, bo to będzie właśnie dla mnie świadczyło, że wam się fajnie czas spędziło. No i będziemy wszyscy szczęśliwi, mi się wydaje. W każdym razie ja odrywam jeszcze tutaj płatki z kwiatuszków i na razie.